Witam, Piotr z tej strony. Dziś jestem w okolicach Żuromina. O kurde. O kurde, tak to my nie wiedziemy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Tu trochę miejsca potrzeba do tego zestawu.
Będzie pan odpinał naczepę, nie?
Tak, tak, przodem odjeżdżam. Mhm.
O kawałek do przodu jeszcze.
Wie pan co, tutaj muszę na ten plac wjechać, bo my musimy...
Jeszcze raz?
Tu na plac wjadę, bo my musimy ładowarkę albo czymś podnieść zaczep.
Podnieść.
No, bo jest opuszczony tam na klockę.
Dobra, to tak ja ciągnikiem odjadę i tam podjadę ładowarką. Tu gdzie ciągnik, nie?
Tak, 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 okej. No, bo widzisz, nogę żeśmy sowali, bo wysokość...
Dzień dobry.
No, witam, witam. Wysokość chciałem zbić, wiesz? No, wysokość chciałem zbić i nogę żeśmy podnieśli do góry, wiesz, że jest na tych klockach, nie?
Co zrobić? No dobrze, dobrze.
No, czyli tu ładowarką podjedziemy i
Okej.
będziemy. No dobra, to ja odpinam i będziemy działać.
A bliźniaczka stoi.
No właśnie, widzę. Trochę inaczej zatrzyma. Starszy model jakiś.
17 rok to.
Ale gabarytowo to samo?
Krótsza, mniejsza. A to jest 29.
A. To dwie maszyny, to co pan usługi robi chyba?
Nie, tak to na sprzedaż.
To było trzeba w rozliczeniu dać. Bym zaraz było trzeba w rozliczeniu dać, bym zaraz zabrał z powrotem.
To co? Jest coś.
Ale to na przykład ten ciągnik już na przykład nie jest.
Więc to musimy mieć tutaj. Oj. Trochę inne opony, bo generalnie zawsze robię tutaj muldy odwrotnie i wjeżdżam w muldy, nie? A ta tutaj nie okrasza ramę po prostu, nie? Szersze opony chyba są założone.
710.
No i przez to, że trzeba trochę powietrza puścić.
Dzień dobry.
Ładnie się tylko świeci, nie?
No też była taką samą maszynę Grumana.
A tamta od korbanka też? Nie.
Nie.
Nie, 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 idę.
Jo, jeszcze na kapciu przyjechała.
To chociaż nie jest we wleku.
Ale na chodzie, tak? Sprawna tamta. No ja to się sprzeda.
Jakby pan wziął kasę, to bym jakby zaraz załadował.
No właśnie. Kurde. Mówiłem, że... A czemu mi to ucieka? Co tu jest? Dawno nieużywane chyba.
Łóżka chyba.
Nie, to nie.
Pan spuszcza powietrze?
Nie, pompujemy właśnie. Pompujemy. Może to.
To już jest wygodnie do przodowania. Kamerki tutaj pochowane kamerki. Rolki są tutaj.
To lada moment przyczepa do pracy pójdzie.
No tak, teraz to tam ile?
Bo już się zaczynają, nie?
2 tygodnie, dobre.
No. Na ostatni gwizdek. Tu pewnie się chłopaki przyjadą na uruchomienie.
A.
Tak mi się wydaje. Bo tutaj rozmawia z Andrzejem, także...
Tamtej nikogo nie było.
Proszę?
Do tamtej nie przyjeżdżali.
Nie? No to może faktycznie, jak już ma opanowaną maszynę na tip-top, to...
Tak się umówił.
No.
Ja mam wjechać na te kostki?
Tak, tak. Spokojnie możesz podjechać. Ale wiesz co, te ramiona podnieść do góry. No, dobra, dobra. Poczekaj. Stój, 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 dobra. Teraz ładowarkę podniesiemy. Ja tu zabiorę te klocki te jedne z jednej strony. Gdzie to położyć? Uważaj, jest brudne trochę jest.
Co? Może całkiem wziąć te klocki, co? Czy nie?
Nie, bo tam mi przewody rozjedziesz. A no, ja mam tam przewody, wiesz?
A, okej. Dobra.
Nie, dobrze będzie. Jest dobrze. Ramę okroczy elegancko.
Dobra, widłę od paleciaka, czy sama ramka, jak to?
Słuchaj, no takie coś. Albo tu widło włożymy, albo tu za ramkę. Jak tam wolisz. Teraz bym musiał coś traktorem cofnąć.
Teraz ciągnikiem?
No by trzeba podjechać, tak jest.
Podjedź, a ja ci opuszczę, by.
Maksymalnie w prawo. Op, stój, stój, stój. Na dół. Oj. Trochę do przodu. Bo jest no jeszcze trochę. Bo jest ona zahamowana. Już koniec?
Nie, to mogę jeszcze trzeba?
No dobrze.
No już, siedzi.
No nie, bo coś mi tu zaklinowało ten. Opuść na dół.
Opuść.
Kurde. No wlazło te zabezpieczenie gdzieś tam po tą ramkę.
Tutaj trochę kąt nie pasuje, trochę coś, no.
No właśnie. Może pod kątem jest za ten.
Pręży za bardzo na te.
No.
Trochę pójdzie inaczej, jak koła pójdą na dół od przyczepy, nie?
Chyba że wiesz co zrobimy? Podniesie z powrotem do góry i podłożymy klocki, żeby traktor podnieść. Bo możemy podłożyć klocki, wiesz, pod koła. O.
Później nie odepniesz.
No nie, to nie, normalnie leci.
Idzie, idzie tylko. O.
Blokowało, no.
Coś tam.
Za dużo podniesione.
O.
Dobra, wiesz co, nie, zostaw, zostaw. Odjedziesz, ja tu podłożę ładnie.
Aha.
Traktor zahamowany, mogę puścić hamulce. Hamulec. Okej. I do przodu kawałeczek podjedź, podłożę tutaj elegancko klocki i jedziemy z koksem. Dobra, poczekaj. Z drugiej strony. Okej.
No dłuższa jest od ostatnio przejście.
Jest różnica, jak nie wiem.
Nie.
Wysokość. Dłuższa, no to jest 29, 34.
Dłuższa od ostatnią blachę.
No. A tu jeszcze masz nakładki do tej.
Jak przymrużysz oczy, to tu różnicy nie ma.
<laughs>
Tylko w pieniądzach.
Jest kasa, jest maszyna. Nie ma kasy, nie ma maszyny.
Tak jest.
Zakładki jeszcze, kurwa, od tamtej nie założył ani razu.
Do góry?
Jo.
Ale tak raz.
Ale też macie, tak? W zapasie?
Tak.
Aha. To teraz podwójnie założy.
Pół metra do góry, a...
Te i tamte to traktorek będzie za samy do tego na końcu.
Staje, no i przesłon, to widzisz.
Muszę nadkładki dołożyć i wtedy będzie różnica.
A, bo ona tu ma mniejszą odległość niż ta przy tym ostatnia, nie?
A to jest to.
Więc to są te szkoła mniejsze, przez to tak wygląda na mniejszą, no.
Tak, tutaj jest też powietrza mało, ale jest profil inny.
No. Ale nie, no jest całkiem co innego, jest tutaj, zobacz jaka różnica, no.
Jest, dobrze właśnie. Dobrze, że jest większe koło.
I to sporo większe, gadałeś takie same koło.
Gdzie no jest?
Nie wiedziałem, jest profil wyższy.
No.
Tu jest wyższy. Ta jest na 40, a to tutaj nie ma powietrza.
Spora różnica, te koło, a te. A nie jest daleko, jest.
Zdecydowanie. To tak przycięło.
Ta, obydwie z jednej, z drugiej strony.
Czyli mówię, że ta na sprzedaż. Po filmiku może się znajdzie klient.
No może.
<laughs>
A zaraz jeszcze.
Te nadkładki gdzie włożymy? Gdzieś tu z boku, czy gdzieś do garażu sobie zaniesiesz?
Tu na tym.
A stojąco czy na pasko, tak? Kupon rabatowy.
Na co to jest? Na paliwo?
Na co chcesz? Znaczy nie, no musi zadzwonić tam do sklepu i części pewnie jakieś tam. Albo następną przyczepę.
Kliknij jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje na naszym kanale. Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco i nie przeoczyć nowego filmu. Nowe filmy dodajemy codziennie o godzinie 6 rano, a shortsy od 17 do 22.